Pierwsze branie. Dzisiaj na pierwszy rzut idą takie małe gnojaczki z własnej hodowli. Są jeszcze małe. Bardziej wyglądają jak ochotka. No ale zobaczymy, może coś będzie na to. Tak to wygląda. Hak ogromny. Zobaczymy, jak będą jakieś podskubiwania, czy coś, to najwyżej hak zmienię na mniejszy, ale też liczymy na jakąś większą rybkę. No a na grunt zobaczymy. Standardowo może spróbujemy na początek na kukurydzę, a później będziemy zmieniać. Najpierw sprawdzimy, czy cokolwiek będzie skubać. Założymy dwie. Musimy sobie najpierw wziąć i ta kukurydza widzę też taka niezbyt, niezbyt fajna. Tak to wygląda. Pewno zaraz spadnie. Musimy delikatnie, delikatnie musimy to przyciść, żeby nam to tej kukurydzy od razu nie zrzuciło z haka. Bo jak za mocno zgniotę, to mi to po prostu spadnie. Także spróbujemy delikatnie. Ciężarek 30, 30 gramów. O, i łabędzie są. Spróbujemy. Będę rzucał tak, jak te trzciny tam wystają.
Będziemy próbować w tamto miejsce. Zablokuję sobie żyłkę i będziemy próbować. Może tutaj jedną kuleczkę taką ogólnie tylko tam rzucę to, żeby coś smużyło w wodzie, żeby ryba nie musiała zbytnio szukać. Zobaczymy, czy trafię. No powiedzmy, nie jest źle. Czekamy na pierwsze branie, ale czy będzie, to się okaże. Musimy sobie jeszcze przygotować podbierak, żeby potem nie było problemów. Postawimy sobie z boku. No, gnojeczki mam takie nie za dużo, takie małe, ale są. Także zobaczymy. O, coś tam chyba przytapia mi spławik. Zobaczmy. Tutaj. No, tu mam takie mniejsze haczyki. To są dziesiątki. Dziesiątki 0,14 przypon. Teraz jak będę ściągał, to wymienię na takie, na mniejsze, bo widzę, że coś skubie, ale ten haczyk jest jednak za duży tam. Także będziemy to wymieniać. Tu mam jeszcze kupę niepotrzebnych rzeczy, no ale to zawsze się nosi wszystko. Także zaraz. A tu widzę lipa już jest. <laughs> Ostatni haczyk. Najlepiej zawsze mi się to poplącze. To jest najlepsze, że zawsze, zawsze, normalnie zawsze jest ten problem.
No i tutaj zakładam standardowo, przykładam przez pętelkę jedną, a tutaj robię na zaciąg. To jest chyba taki standard. O, tak to wygląda. Wracamy z powrotem do... Zakładam gnojaczki. No i próbujemy. Pierwsze branie. O, jest coś. I to coś takiego większego. Czyli kukurydza. Kukurydza poskutkowała. Ha. Kto by się spodziewał? Mamy rybkę. Taka ładny jazik. Elegancki. Fajnie. Wraca do wody. Spróbuję tutaj wybrać jakieś twarde te kukurydze. Jedna. Nie zmieniamy planu. Jak na dwie wziął, to damy też dwie. Druga, dwie kukurydze. Delikatnie.
Ja tutaj delikatnie biorę i podsypuję sobie trochę zanęty do tego i dopiero potem dosypuję całą resztę, delikatnie to ubijam. A potem dopiero delikatnie staram się tak, żeby mi się to po prostu nie rozpadło podczas rzutu. Mamy szmatka. No i tak jak to mówią, rzut po rybę. Tu mam jakąś lichą tą żyłkę, bo nie chcę tonąć. No ale nie wszystko idzie po naszej myśli. Tak jak to mówią, nie sprzęt, a wędkarz łowi ryby. Tak naprawdę delikatnie, delikatnie domoczę tą zanętę, ale tylko troszkę. Fajnie by było coś, żeby na spławik wzięło, bo w tym sezonie jeszcze nic nie złowiłem na spławik. No, zresztą dzisiaj jestem pierwszy raz na spławiku. Tak to chodziłem z gruntu. A dzisiaj ładna pogoda. Nie ma zbytnio wiatru. To mówię, zobaczę na spławiku. Może coś na spławik będzie. Ale na razie 1-0 dla gruntu.
Już dłuższą chwilę nie mam ani skubnięcia, ani niczego na ten spławik, także wymienię tutaj na pinkę i zobaczymy na pince, czy coś będzie. Jak nie będzie na pinkę, to wymienię na kukurydzę. Musimy kombinować. Nie ma co czekać na to, aż coś wejdzie, tylko trzeba sprawdzać. Tu mam taką resztę pinki. Może pinka zasmakuje. Zakładam cztery takie pineczki. Zobaczymy. Beznadziejna ta żyłka. Zobaczymy. Na razie jest 1-0 dla kukurydzy. Na razie ani brania nie mieliśmy na gnojaczki. I na razie mamy wrzucone na pinkę i też widzę, że też się nic nie dzieje, nic nie skubie. Może to jest jakieś miejsce tam liche. O, kolejne branie. Kolejne branie. O, coś tam jest. Zobaczymy. Nie za duża rybka. O, spięła się. Niedobrze. Niedobrze, ale to dwa brania. Jedno wyciągnięte, czyli kukurydza. Czyli kukurydza, czyli zobaczymy. Niech to poleży chwilę jeszcze na spławiku i wymienimy na kukurydzę. Na razie dajmy szansę tym robalom. Standardowo dwie kukurydze na quick stopa. Trochę domoczyłem tą zanętę teraz, żeby mi się w rzucie nie rozpadało, bo się przy ostatnim rzucie troszkę mi Jedno ciało teraz mamy bardziej sklejoną. No i spróbujemy na bardziej sklejoną. No to rzut po rybę. Delikatnie naciągam. Staram się jak najmniej tutaj kręcić tym kołowrotkiem. Tak naprawdę naciągam tylko tak delikatnie, czekam, aż się szczytówka wyprostuje i znowu delikatnie tak dociągam, ale to tylko tak, żeby mi się żyłka zatopiła. Żeby już staram się nie przesuwać tego ciężarka, tego koszyczka tam w wodzie, żeby po prostu nie zaczepił się gdzieś haczyk o jakiegoś liścia, jakąś roślinność, czy tam gdzieś nie leżał w jakimś takim miejscu, żeby ryba miała łatwiej go pobrać. A najlepiej jakby jeszcze był w koszyczku ta kukurydza razem z haczykiem, wtedy ryba ma łatwo do pobrania, bo to dziubią, to wtedy smuży i jest łatwiej. Znalazłem procę. Spróbujemy tam parę ziarenek posłać. Może coś akurat to pomoże. O, nawet mi się udało trafić. No to już jest połowa sukcesu. Jeszcze jedną takie parę ziarenek. No, to jak za pierwszym razem trafiłem, to za drugim razem już nie. Dobrze, koniec tego. Wyciągamy i zakładamy kukurydzę. Zobaczymy, czy nam się uda coś na kukurydzę, bo widzę brania tylko na kukurydzę tutaj. Na te pinki nic nie ma. Spróbujemy założyć kukurydzę jedno ziarko.
Zobaczymy, może coś na tą kukurydzę. Może dzisiaj akurat jakaś przynęta roślinna, a nie mięsna poskutkuje. Pierwsze branie na spławik. Kolejna, czyli dzisiaj kukurydza. Tylko i wyłącznie kukurydza. Wraca do wody. Kolejne branie na spławik. Jedzie. Nie wiem, czy to widać. Siedzi. Siedzi rybka. Czyli wodę dzisiaj otwiera kukurydza. Wodę dzisiaj otwiera kukurydza. Mamy wyciągniętą. O, proszę. O, nie skacz. Nie skacz, już idziesz do wody. Czyli kukurydza na dzień dzisiejszy. Jedno ziarko kukurydzy. Ja to nabijam tak tutaj, tak mniej więcej, że jak będzie ciągło, żeby tego nie ściągło. Chodzi tak bardzo miękka ta kukurydza jest. O. Kolejne branie na spławik. Jedzie spławik, nie wiem, czy to widać. Siedzi. Jest kolejna rybka.
Taka sztuka elegancka. Zobaczymy. No czyli jak na razie to spławik wygrywa. Jeżeli Wam się podobało, to dajcie łapkę w górę. Ja już się będę zbierał.